Pociąg RegioExpress Olejniczak do stacji Warszawa Wschodnia, przez stację Alakowice, Słupsk, Lębork, Wejherowo, Gdynia Główna, Sopot, Gdańsk Główny, Tczew, Iława Główna, wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Pociąg RegioExpress Olejniczak do stacji Warszawa Wschodnia wjedzie na tor czwarty przy peronie trzecim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.